O! Merry Christmas! To dzisiaj.
Czaruś, chodź.
Merry Christmas! Kot, chodź gdzieś tu.
Czaruś, chodź, idziemy.
Merry Christmas! Merry Christmas!
Uciekł.
Gdzie jest nasz Czaruś?
Uciekł.
O!
Na dół.
Christmas no. To, ro, ro. Tak to jest. E, e, dzisiaj zapaliliśmy światełka. Idziemy zobaczyć, jak to będzie z zewnątrz wyglądało. Światełka. Merry Christmas czy Wesołych Świąt? Wesołych Świąt! Wesołych Świąt! O, jeszcze jasno jest, ale pójdziemy, przejdziemy zobaczyć, jak to jest.
Jasno, jasno.
O. Mhm. Skarbunciu, zobacz, jak ładnie. Choineczka nasza. Hmm?
Mhm.
No. Ładnie?
No, ładnie, ładnie.
A nasze tutaj, zobacz, jak ładnie.
Aha. Mhm.
Jedno okienko. To sypialnia, dlatego czerwone lampki, bo to musi być, wiesz, kolor miłości, czerwony. Drugie okienko. O, tu. Wejście.
Tak, widno to nie ma.
Tak. Nasza choineczka ładna. A, a tutaj na werandzie też ładnie. Widzisz? O. Tak. O, tak. Wesołych świąt. A jak tutaj nasze duże okno?
Ładnie.
A. Będzie ładnie, jak będzie ciemniej.
No, no właśnie.
Tak?
Tak.
Będzie ładnie, jak będzie ciemniej. A, tutaj jest też choinka na dużym oknie. Tutaj też. A z tyłu, chodź zobaczymy z tyłu, patrz. W kuchni też mamy ładnie.
Mhm.
O. Choinki już tu stoją.
To tego, tego nie rób.
Tak, dwie. Dwie choineczki stoją ładne. Później je wkopiemy w domu, tak? Tu w domu je wkopiemy. O, i tu też ładnie. Widzisz?
Mhm.
Ładnie, nie?
Tak.
O, i tu też. Tu. O, tylko góry nie mamy zrobionej, ale tu jest ładnie. Bombeczki powiesiłaś. Ładnie. Widzisz? Tak to jest.
To, tu to powinny być światełka założone przez wszystkie tuje, nie?
Tu.
Tak na, na nowy rok oświetlić.
Tak, no tak. Ojej, jakbyśmy tu jeszcze założyli. Hu, hu, hu.
No, to by było fajnie, nie?
No. Widzisz, sąsiad też już zapalił.
No.
Chodź teraz. Chodź teraz sobie damy buzi. O.
Ale pod, pod jemiołą.
Po, pod niemią. O. Wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. I nie denerwuj się. I żeby, i żeby dobrze było.
Nie nerwuj się.
No, no. Wszystkiego dobrego. Tak to rozpoczęliśmy święta. Zapaliliśmy światełka. Zapaliliśmy światełka. O. Na Piotrkowskiej.
Jeszcze noszę ten.
Sąsiad ma?
Ma już coś się świeci.
Tak?
Mhm.
Tam też, tam ma ładnie. O. To ty dzisiaj jest niedziela. Dwudziesty. Także pomalutku. Pomalutku jeszcze, jeszcze parę dni zostało do Wigilii.
Ale śmierć.
Ale my już tu mamy ładnie.